Ok, no to mamy już puszczoną płaszczyznę skosu, tego drugiego skosu, który spotyka się tam w koszu z tym skosem bocznym. A więc tak, szybka lekcja tego, jak to wytrasować. Zmierzamy do tego, żeby tak naprawdę naszym zadaniem było wytrasowanie jednej płaszczyzny skosu. Pomijamy element kosza, w ogóle tak jakby nie przejmujemy się nim. Ja mam ścianę tutaj szczytową, powiedzmy, generalnie na której jestem w stanie normalnie w tradycyjny sposób przenieść sobie przy pomocy łaty odległość na ścianę. Mamy punkt u góry, mamy punkt na dole, tam sobie ściankę przedłużyłem przy użyciu trapezu, bo miałem do dyspozycji. Jak trasować bez ściany kolankowej? Potrzebujemy tam wierzchołek. Pokażę z bliska, jak to wygląda. Potrzebujemy mieć wierzchołek. Krzyżyk tutaj to jest wierzchołek mojej ściany kolankowej. Moja ściana kolankowa jest w tej wysokości do tego punktu. I potem w punkcie przecięcia ze skosem, mam poziom. Ten poziom wędruje tam. Wędruje on sobie do miejsca, w którym linia pionowa mojego sufitu, czyli tego, którego nie ma, <laughs> został wyznaczony od tamtej ściany, jest bryła narysowana na ziemi, to jest mój sufit. Ta linia została przesunięta równolegle do miejsca, w którym sobie mogę wyznaczyć punkt przecięcia ze skosem u góry. I tym sposobem mam element, tudzież krechę, którą jestem w stanie przeciąć z moim poziomem w przecięciu skosu ze ścianą kolankową. Powstaje tym sposobem trójkąt prostokątny. Jestem w stanie go przerysować symetrycznie na drugą stronę. A z uwagi na to, że tutaj żadnej ściany nie mam, to biorę i sobie pomagam w ten sposób. Na tej samej krokwi montuję drugą płytę tam na dole. Ona w tej chwili jest zdjęta, jest przeniesiona tam w wierzchołku. No bo już trójkąt wyznaczyłem, więc sobie przenoszę do wierzchołka, żeby mieć cały skos do ogrzybkowania, co jest dużo prostsze potem w stosunku do tego, jak przenosiłem na przykład ten trójkąt. Bo ten trójkąt zrobiłem inaczej. Także macie dwie różne metody. Jak wybrnąć z tego przedłużania tych profili i tak naprawdę z złapania przedłużonych profili na końcu przy koszu. Otóż ja to robię w ten sposób, że właśnie sobie tak poziomicę łapię. Na dwóch ostatnich zamocowanych wieszakach wkładam sobie od góry, tam jak się przyjrzycie, jest profil włożony, ścinka, tak żeby to było sztywne. No i łapię to tak zwanymi cwingami po naszemu. I w tym momencie sobie tutaj wsunę profil i przedłużę.
I wtedy mam już płaską, że tak powiem, linię do tego, żeby złapać sobie ostatni wieszak. Ten pierwszy wieszak, który złapałem, zwymiarowałem, jest przeniesiony wymiar, tak jak być powinien, jak na wszystkich innych wieszakach. No i zasadniczo lecimy potem uzupełniając te braki, które są pomiędzy. Łapiemy je na końcu, w linii na końcu, a potem uzupełniamy braki po drodze.
A few moments later.
Ok, no i jak to zwykłem mawiać, kilka chwil później mamy to już połapane. Wieszaki, które są w granicach 20 cm od tego kosza wewnętrznego, zostawiam tylko tutaj, tu już nie dokładam wieszaka. Te, które są dalej, oczywiście wieszaka w koszu wymagają, więc jest dołożony wieszak. Bez obaw, te wieszaki się tak po prostu kształtuje. Szybkie sprawdzenie jakości przy pomocy łaty. Profile ładnie leżą. A nawet jeżeli cokolwiek, to w tolerancji tam do milimetra dwóch. I tyle, jeśli chodzi o wyprowadzenie tego kosza. Jak to mawiają, można lecieć po zaliczkę. <laughs> A jeżeli chodzi o sam kosz, <clears throat> no to spójrzcie, rzucając płaszczyznę tego skosu, nasz kosz wytrasował się samodzielnie. Tyle całej zabawy z trasowaniem kosza wewnętrznego. W zasadzie kosza wewnętrznego można powiedzieć, że się nie trasuje. Trasuje się płaszczyzny skosów, a kosz wewnętrzny jest wypadkową ich przecięcia. Mam nadzieję, że cokolwiek z tego zrozumieliście.